Prosto po wyprawie w Chinach postanowiliśmy odwiedzić Tajlandię, ponieważ lot z Chin do Tajlandii jest dużo tańszy niż lot z Polski do Tajlandii. Chcieliśmy przy okazji zobaczyć te piękne kurorty turystyczne, które tak cenią sobie ludzie na całym świecie, ale też zobaczyć, jak tutaj zakorzeniona jest tradycja strzelania z fajerwerkami. Wiemy, że za jakieś 2 tygodnie odbędzie się tutaj festiwal rakiet, gdzie budują też rakiety, puszczają je w niebo. My natomiast na to nie będziemy, ponieważ bilet nam się kończy dosłownie kilka dni przed tym festiwalem i nie możemy go już przebukować. Ale zabierzemy Was za to do sklepu z fajerwerkami, gdzie zobaczymy, jaka jest oferta, jakie mają ceny, jak te fajerwerki tutaj wyglądają i sobie może coś przetestujemy. Ale zanim to nastąpi, potrzebujemy trochę ich gotówki, ponieważ tutaj w innej walucie niż tutejsza to nie zapłacisz. Jak się nazywa ta waluta, Bartek, przypomnij, bo ja nie pamiętam.
Bat.
Bat. Więc wymieniamy dolce na baty i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sprawdzimy jeszcze, czy nas pani tutaj w trąbkę nie zrobiła. 22 tysiące. I tak wychodzi. Czyli my mamy ten gorszy.
Tak, 22.
A gdybyśmy chcieli, tak, gdyby ona nam chciała sprzedać, to byśmy kupowali po tym. No okej.
Tak. Czyli teraz jeszcze przeliczyć, czy dobrze wydała. 22 266. Czy to chyba maszyna policzy.
Jaka maszyna?
22 260.
266.
22 266, zgadza się.
Żeby szybciej dotrzeć do sklepu z fajerwerkami, wybraliśmy tutaj najbardziej popularny i najbardziej niebezpieczny środek transportu. Są to skutery. Pojemność 150, kask na głowę i lecimy. Czy o jakieś prawo jazdy i tak dalej ktoś nas pytał? Nie, to jest Tajlandia. Dostaliśmy, że tak powiem, skutery, które były stosunkowo z niskim poziomem paliwa.
Puste praktycznie, nie?
Puste, więc postanowiliśmy podjechać na stację benzynową.
Puste do pustego, najgłupsza polityka.
Na szczęście Google Maps nie zawiodło. Jest stacja benzynowa. Tutaj stacje benzynowe najprawdopodobniej wyglądają właśnie w ten sposób.
Wait a minute, I will
Mamy tutaj zupę w buteleczkach po jakiejś, kurczę, nie wiem po czym to jest, po jakimś wódzie. I tutaj panie będą nam tankować. Full.
Jesteśmy właśnie na stacji paliw lokalnej, tutaj widzicie gazolin. Długo błądziliśmy, no. A 40 batów to jest co, 5 zł? 100 batów to jest 12 zł 30 groszy.
Dotarliśmy już na miejsce. Muszę przyznać, że jazda skuterem po Tajlandii do najłatwiejszych nie należy, Ale mimo wszystko jazda i eksplorowanie tego terenu z perspektywy skutera sprawia dużo przyjemności i dużo frajdy. Za nami jest sklep Phuket Fireworks Store. Jak widzicie, przed wejściem trzeba ściągnąć buty, także zapraszamy do środka. Zobaczymy, co tam można kupić i przede wszystkim za ile. Jesteśmy już w sklepie z fajerwerkami. To, co nam się rzuciło w pierwszej kolejności w oczy, jest to, że jest piekielnie drogo. Wyrzutnia 49 strzałów, 20 mm, kosztuje 1500 batów, co w przeliczeniu daje nam 180 zł. Tutaj dziewięciostrzałowa, to jest kaliber chyba 38, taki no nie 50, taki gdzieś 40, kurczę, około 40 nawet bym powiedział. 1300, czyli 120 zł. Tutaj jest 1000 batów, no to to będzie też gdzieś koło stówki. Koło stówki za taką malutką kosteczkę. No sami sobie powiedzcie, czy to jest drogo, czy tanio. No na pierwszy rzut oka widać, że to jest mega drogo. A tutaj też jest jakiś cake, tutaj są jakieś flary. Tutaj nie wiem, co to jest, może jakieś cracklingowe. No wszystkie fajerwerki pochodzą tutaj z Chin. Chiny są bardzo blisko. Przetransportować to dosłownie tutaj to na pewno nie są to duże koszta, więc nie wiem, co generuje taką cenę. Jeżeli chodzi o fajerwerki, może tutaj są jakieś jeszcze obostrzenia. Generalnie sprzedawca poinformował nas o tym, że policja nie jest przychylna ku temu, żeby sprzedawać tutaj duże ilości fajerwerków i dlatego oferta jest bardzo mocno ograniczona, ale ceny są mega duże. 3500 batów, to jest wyrzutnia 16-strzałowa, to nie jest 50 na pewno, nie? Bartek, zobacz. Czy 50 to będzie?
Nie no, mniej, 38.
No, 38. No to zobaczcie, 3500 razy 0,12, bo taki jest przelicznik. Ta kostka kosztuje 420 zł, 16 strzałów, kaliber 38 mm. No to mega, mega drogo. Więc zobaczcie, w Chinach było bardzo tanio, tutaj jest bardzo drogo, jest drożej niż u nas. A tutaj wszystko inne jest, co najlepsze, tanie. No jest, nie wiem, za obiad dwa dania plus jakiś drink, plus jakiś napój, zapłacisz około 30-35 zł i najesz się do syta i nie ma z tym żadnego problemu.
Hotel, który mamy, kosztował, nie wiem, 7 razy taniej niż...
Tak. 280 euro na osobę, tak?
Tak.
Za pobyt pięciodniowy.
A to jest taki standard, który w Polsce by kosztował dobre 700 zł za dobę.
280 razy 4, 4, 4, ile jest teraz euro? 4,70?
Może być.
To masz 1316 zł za pobyt sześciodniowy jednej osoby tutaj. A tak, w Polsce to 700-800 zł za dobę taki hotel by kosztował, także wszystko jest tanio, a fajerwerki są drogie. No ale co, kupimy coś, żeby postrzelać?
No coś byśmy wzięli.
Szkoda kasy, nie? Wuja.
Chociaż tak naprawdę nie ma niczego, czego nie ma w Polsce. Właśnie musimy poszukać, czy jest może jednak coś, czego w Polsce nie znajdziemy, bo tylko wtedy jest sens to kupić. No bo bez sensu sobie kolejną wyrzutnię, która jest tym samym, co można dostać u nas.
Dobra. Tu jest tradycyjna fontanna typu konik. Nie wiem, co to jest. To są świece dymne będą chyba, co?
Chyba.
Dobra, no nie wiem, tutaj są zimne ognie, no to jest...
Więc można kupić właśnie to, bo to będzie tanie, nie? I będziemy sobie z nimi mogli odpalać. Na plaży, tam jest plaża blisko przecież.
Dobra. Ale cena wyjściowa jest, to co jest jeszcze takie dla tego regionu dosyć znamienne, jest to, że można się targować, także sprawdźmy, jaka tutaj będzie cena i sprawdźmy, ile będziemy mogli wytargować. To jest 300 batów.
No.
Dobra, to zobaczymy, czy puści nam za 250.
A ten karton? To jest za tysiaka, ile jest ich w środku?
To chyba jednej nie ma.
A, no, tam są chyba 4, nie? Czy 3?
No, tak.
3, no to za drogo. No to <clears throat> to jest super tanie. To bym się na tym skupił.
Na tym. No to dobra, to weźmiemy jedną. Zobaczymy, czy coś utargujemy. Idziemy do kasy, co?
No, to też jest chyba w miarę tanie, nie?
Kurwa, 500. Dobra, spróbujemy coś ten. Coś spuścić.
To jest flara, nie?
Flara, no.
No.
Jedna zielona, jedna ta.
No to ja bym wziął no 2T opakowania.
Dobra. Ty, albo wiesz co, zimne ognie, bo to jest najprościej odpalić w tym zatłoczonym miejscu.
Firing Fireworks with Ladyboy. To fakt, no.
No, bo z tym to wiesz, może być problem. Gdzie to odpalić?
No na plaży, zaraz jest obok plaża.
A tutaj, że zimne ognie.
Ej, zaraz obok jest plaża, a to jednak jest prawdziwa fajerwerka, a to jest, wiesz, popierdóła.
Dobra, ja biorę jeszcze ten, dwie paczki zimnych ogni.